Co jakiś czas pokazujemy Wam nieruchomości dla przedsiębiorców. Tak będzie i dzisiaj. Jesteśmy w Kłobucku przy ulicy Kościuszki dwanaście, gdzie do sprzedania mamy budynek. W obecnej chwili jest to działający biznes, jest to sklep motoryzacyjny z miejscem na warsztat, no ale w przyszłości na Wasze potrzeby może być zaadoptowany również pod inne działalności. Wejdźmy do środka. Tutaj mamy trzydzieści sześć metrów sali sprzedażowej. Widzicie, no, biznes cały czas działa, więc tak naprawdę sprzedajemy, sprzedajemy takiego gotowca inwestycyjnego. Oczywiście cena dotyczy, nie dotyczy wyposażenia. To jest istotne, właściwie towaru. Jeżeli chodzi o magazyn, to również mamy sporo miejsca do przechowywania. Zobaczcie, pokaż Paweł, jak tutaj te regały wyglądają, czyli tego, tego towaru naprawdę, naprawdę możecie sporo sobie tutaj trzymać. Paweł, ty mi uciekasz, ale my pójdziemy na górę, chodź. Bo tutaj nad, nad lokalem mamy jeszcze część niewykończoną, ale chciałbym Wam ją pokazać. Paweł nie lubi, jak idę tyłem do niego i mówię, ale tym razem może mi wybaczy. Zobaczcie, ile tutaj jest metrów, jaka tu jest przestrzeń do aranżacji. Naprawdę tutaj jeszcze wiele, wiele możemy zrobić. Wiele możemy zrobić i teraz pytanie, czy właściciel otworzył nam garaż. Chodź, zobaczymy. Uważam, że budynek daje niesamowite możliwości. Także jeżeli jesteście przedsiębiorcami z Kłobucka, to zapraszam Was, albo chcecie w Kłobucku inwestować. Zapraszam Was do kontaktu. Pójdziemy, pójdziemy zobaczyć od czoła, czy nam, czy nam otworzył garaż, bo tędy byłoby najlepiej przejść. Do budynku, do budynku przynależy jeszcze kotłownia z tyłu budynku, ale tu już tam nie będziemy wchodzić. Kotłownia jest do wykończenia, jest nowiutka, do zrobienia trzeba włoży-, wstawić źródło ciepła. Tutaj mamy podnoszoną bramę i teraz pytanie, czy... O, otworzyli nam, bardzo się z tego cieszę. Chodź Paweł, wyjdziemy. Zobaczcie, tutaj mamy podnośnik.
Właściciel go, właściciel go założył chyba do szybkiej wymiany oleju, jak dobrze pamiętam. Jak rozmawialiśmy, tutaj miał ten olej być podawany przez to okienko i tutaj miała być szybka wymiana oleju, ale wyobrażam sobie, że opony też można na takim podnośniku, na takim podnośniku wymienić, więc też jest to fajna sprawa. Tutaj będzie zamurowane i choć, Paweł, pokażemy, bo tutaj jeszcze mamy miejsce na pomieszczenie socjalne, tak? Czyli tutaj będzie toaleta, łazienka, tutaj jest miejsce też na umywalkę dla mechanika. Idziemy, idziemy na dwór, chodź. Także no, bardzo fajny, bardzo fajny budynek. Budynek jest e, bardzo, nawet świeży, bo z dwa tysiące dziewiętnastego roku, w bardzo dobrym stanie technicznym. E, jak sami widzicie, wymaga góra wykończenia, ale w mojej ocenie jest to, jest to świetna inwestycja. dwieście metrów kwadratowych powierzchni użytkowej, sto trzydzieści metrów bodajże zabudowy. Jeżeli zainteresowała Was ta oferta, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam Was do kontaktu.